Ale by się sobie wiele w Jastrzębsku ten związki.
Ale ja już dzisiaj nic nie mówię.
A sprzedawczyki, Robert!
Ja tylko czekam, jak dzisiaj nie podpiszemy żadnego porozumienia, ale nie, jak nie podpiszemy, to będzie sytuacja kuriozalna, że górnicy z Jastrzębskiej pojadą na górników z Budryka.
Nie podpiszemy, Romuald.
Tak, trzeba zrobić.
Szanowni Państwo, my kolejny raz chcemy powiedzieć stronie społecznej w sposób wyraźny, a także zaapelować do wszystkich pracowników kopalni Budryk, że występuje tam potencjalne zagrożenie pożarowe. I o tym przede wszystkim chcemy poinformować. Jeśli chodzi o propozycję, cały czas jest aktualna propozycja, która została wypracowana 2 dni temu. To jest propozycja, która pozwala pracownikom kopalni Budryk w ciągu 2 lat, w ciągu roku 2007 i 2008, aby ich płace wzrosły o około 1330 zł. I to zostało przekazane również w komunikacie z ostatnich rozmów. I cały czas to podtrzymujemy, aby tak było. Natomiast przede wszystkim chcemy się skoncentrować na tym, aby wytłumaczyć liderom i zaapelować do załogi, że jest potencjalne zagrożenie pożarowe i w tym momencie wezmą odpowiedzialność za kopalnię, za ludzi i oby się nic nie stało, a ekonomicznie wezmą rzeczywiście odpowiedzialność za rodziny w Ornontowicach, pracowników, którzy nie mogą podjąć pracy, gdyż jest ona blokowana przez komitet strajkowy.
Panie prezesie, wczoraj pan był w Ministerstwie Gospodarki. Czy dostał pan tam jakieś wytyczne co do dalszych negocjacji?
No panowie, Państwo wybaczcie, ale o rozmowach między mną a właścicielem ja nie będę informował i tego nie mogę komentować.
Panie Przewodniczący, jak wygląda przebieg mediacji?
No, przebieg mediacji wygląda w sposób taki dosyć ciekawy. Zostały przedstawione pewne propozycje przez zarząd Jastrzębskiej Spółki Węglowej. Natomiast myśmy jako strona Komitetu Strajkowego poprosili stronę społeczną, kolegów z pozostałych kopalń Jastrzębskiej Spółki Węglowej, abyśmy wrócili jeszcze do tego porozumienia, które było ustalone przedwczoraj. To są sprawy takie wewnątrz kopalniane, dotyczy to zaliczenia pomieszczeń kolejek spalinowych i oddziaływania na organizm ludzki. I drugi punkt dotyczy zaliczenia dniówek półtorakrotnych dla pracowników, którzy pracowali na kopalni Budryk w trakcie jej budowy, czyli lata 86-91, żeby można było powołać taką komisję weryfikacyjną po to, ażeby na podstawie tych zaświadczeń, które ta komisja by wydała, ci pracownicy mogli się zwracać do sądów pracy i tam dochodzić swoich praw, bo z tego co wiemy, przepis, który obowiązywał swego czasu do powoływania takich komisji i uznawania wyników tej komisji przez ZUS, w chwili obecnej już jest przepisem martwym i nie istnieje.
Ale czy to jest miejsce, żeby roztrząsać tego typu, powiedzmy sobie szczerze, drobiazgi? Czy nie lepiej się skupić na tym, żeby zakończyć wreszcie ten protest, ponieważ no, rozmawiając tutaj w kuluarach, wszyscy już mają dosyć tak naprawdę tego strajku.
No wszyscy mają dosyć, bo jest to na pewno męczące dla wielu osób postronnych, które są biernymi obserwatorami lub też czynnymi obserwatorami. My natomiast musimy wypełnić wolę załogi. Myśmy do pewnych rzeczy się zobowiązali. Powiedzieliśmy na samym wstępie, że postulaty strajkowe są równie ważne jak postulaty zawarte w sporze zbiorowym z 2 listopada. Uważam, że kwestia poświęcenia temu godzinę więcej przy prawie miesięcznym proteście rozpoczętym 13 grudnia głodówką i od 17 grudnia rozpoczętym strajkiem, strajkiem okupacyjnym, który był przez 6 dni prowadzony pod ziemią i teraz również strajkiem podziemnym, w którym uczestniczy trzech górników, no to nie jest czas, który miałby spowodować jakiekolwiek wielkie różnice. Tematy trzeba po kolei załatwić, tak jak żeśmy obiecali.
Jak pan sądzi, czy to się dzisiaj skończy, czy będzie podpisane porozumienie?
Ja bardzo bym chciał, żeby się to dzisiaj skończyło, żeby zostało podpisane porozumienie, żeby ci bardzo ciężko tutaj można powiedzieć, powiem tak, że nawet i pracujący, bo tak to nazwijmy, oni pracują, strajkując pracują, pracują na swoje godne życie, na swój godny zarobek, na swój godne traktowanie swojego ciężkiego zawodu górnika, że w tym momencie dobrze byłoby, żeby ta cała sytuacja się zakończyła podpisaniem porozumienia, żeby ci ludzie mogli wrócić do domu na weekend, na sobotę, na niedzielę, żeby mogli odpocząć i żeby w poniedziałek z pełnymi siłami, z zadowoleniem, z poczuciem spełnienia tego, czego oczekujemy już od 2001 roku, mogli przystąpić do pracy.
Również tego życzymy panom. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie.
8, 6, 8 400, po 200, po 700.
8400, 400. Tym bardziej, że w ciągu 2 lat, na przestrzeni tych 2 lat, w 2007 i 2008, już teraz wiemy, że mogą mieć realną podwyżkę średnią pensja do pensji 1300 zł. Słuchajcie, to się kurde pielęgniarki bez radości pod sufit skakały.
Ale byli samodzielną kopalnią, czemu se tego nie zrobili?
Oczywiście.
Mieli
Przyszły rok naprawdę zapowiada się nieźle finansowo, bo myśmy sami negocjowali te kontrakty, więc wiemy, jak żeśmy ceny wyciągnęli, tylko jak dalej tak będzie, to to zjadą znowu do zera i będzie zero.
Oni już na pewno balansują, panie prezesie.
Za 2007 rok koło zera balansują, natomiast za 2008 jeszcze nie jest popsute, jeszcze nie.
Tak. Ale nie, ale jak będą dalej tak robić.
Ale jak pojadą miesiąc tak, to będzie popsute.
Nie, to zaorać, zalać i do widzenia.
Ale po co zaorać zalać?
A, majątek.
A wy bierzecie tamtą stronę, idzie lider jakiś tam, bo on to na drogach mają te kufajki takie i z nimi rozmawiacie i to, co oni wam powiedzą, że Jastrzębska prezes coś obiecał i nic nie daje, to jest całkiem nieprawdą. I tylko od nich wiecie i to puszczacie. To, co tu mówimy, to nie.
A teraz patrzcie się, bo to tam podobno kadra manifestuje, tak?
Najbardziej.
My siadamy, pisał, że siadamy, rozmawiamy do bólu zaraz 8 na następny dzień. Nie przyjechał.
Negocjacje polegają na tym, że zarząd sobie wpisuje co chce tam, robiąc przerwy, tutaj z nami rozmawiając 5 minut, wprowadzając na przerwach dwugodzinnych swoje zapisy, przeczytają nam, nie chcecie, nie przyjmujecie, do widzenia. Wystarczy 2 minuty dosłownie na wpisanie tego i przeczytanie, ale zarząd nie chce znać propozycji, nie chce szukać kompromisu, chce znać tylko swoje stanowisko i koniec. Naszym zdaniem było to od początku ukartowane, po to tylko, żeby tutaj bić pianę i potem nam powiedzieć, że oni wielce chcieli rozmawiać, a sytuacja jest taka, że nie mieli żadnych propozycji dla nas.
Coście robili przez te lata, żeby w płacach dorównać nam po części.
Panowie, ale jak chcemy, jak nie chcecie być tymi, żeby wami się wysługiwał prezes, to siadajmy!
Ale nami się nikt nie wysługuje! Czego ty
Jak nie?
Ale no
pierdolisz?
Jak teraz mówicie, że wy podpisujecie to, co wam
No co ty opowiadasz?
po co krzyczeć?
zaproponował? No i teraz mamy na kolanach paść i powiedzieć: chłopy, łaskawie dajcie nam chociaż...
To jakieś pojazdówki. Ale to ty se mówisz. Ale czemu to mówisz przed kamerą, że na kolanach?
Ja mówiłem to wam wcześniej wam to mówiłem.
Przyszłeś, nie stoisz na kolanach. Nie stoi.
Nie, bo my nie zasługujemy na to, żeby właśnie padać na kolana.
To trzeba było swój zarząd Budryka i Radę Nadzorczą i żeby te...
Nie zasługujemy. Tak, byliśmy też w tym. W strajku byliśmy. Jeśli prezes chce udawać Greka, proszę bardzo, wtórujcie mu w tym, macie do tego całe prawo.
Szanowni Państwo, czy ja mogę przeprosić media, bo to jest cały czas nasza sprawa.
Aha, okej.
Szanowni Państwo, to będzie bardzo krótkie. Prowadziliśmy bardzo trudne negocjacje. Zarówno zarząd Jastrzębskiej Spółki Węglowej, jak i strona społeczna wykazała bardzo dużo dobrej woli w rozwiązaniu tego sporu, przede wszystkim dla dobra załogi kopalni Budryk. Niemniej jednak Jastrzębska Spółka Węglowa jest w 100% spółką Skarbu Państwa. Naszym obowiązkiem przed podpisaniem jakiegokolwiek porozumienia jest poinformowanie o tym właściciela. To zostało dzisiaj zrobione. Od tego momentu będziemy czekać na opinię właściciela na temat porozumienia. Dziękuję bardzo.
Ale czy to jest porozumienie?
Jakie porozumienie to jest?
Czy związkowcy mają propozycję tego porozumienia?
Tak, tak.
I to jest porozumienie wspólnie przez państwa wypracowane?
W tym porozumieniu są bardzo nieznaczne różnice, ale strony zbliżyły się w swoich propozycjach. Niemniej jednak zarząd nie podpisze tego porozumienia, dopóki nie będzie miał zgody właściciela. Dziękuję.
O jakiej podwyżce jest mowa?
No więc, proszę Państwa, dzisiaj w tych negocjacjach zaczęło się od apelu do nas, że jest zagrożenie pożarowe, że pilne uruchomienie tych ścian, że jak najbardziej, jak najszybciej powinniśmy zakończyć ten protest, ponieważ tak duże zagrożenie zagraża tej firmie. W konsekwencji tych rozmów strona społeczna, wykazując tą dobrowolę, wiedząc o tym, że po miesięcznym strajku nie cofa się tak daleko w tył, zrobiła bardzo duże ustępstwo w stosunku do wcześniejszych żądań. Jednak okazało się, że pomimo zgody strony społecznej Jastrzębskiej Spółki, ponieważ wszystkie związki zawodowe zgodziły się, że takie porozumienie może być zawarte, decyzję podjęła Warszawa. Ta Warszawa, która decyduje, która mówi cały czas, że ona nie jest stroną w tym konflikcie. Zablokowała to porozumienie, czyli górnicy muszą przez następne 2 dni strajkować, ściany mogą się podpalać i problemu w tej chwili nie ma. Chcę Państwu powiedzieć, że to jest czysty bandytyzm, to co robiono. My do tej załogi wrócimy i wiem, że ta załoga już nas nie wypuści. I nie będzie więcej cofania się wstecz. I ten protest skończy się wtedy, jak karetki będą tych ludzi wywozić. A odpowiedzialnym za to będzie pan minister Pawlak i pan Postolski.